Popatrzcie, ostatnio troszkę więcej pojawia się materiałów od Nvidii. Troszkę więcej materiałów pojawia się od Nvidii, gdyż wychodzi nowa seria, piąta RTX-ów. Swoją drogą, nie wiem, czy widzieliście ceny RTX-ów, ale takie kurde nie najgorsze. Tylko pytanie, jak to będzie, jaka będzie wydajność w odniesieniu do czwórek. Trzeba <laughs> było to jakoś przeliczyć mniej więcej. Ale dość to tak sensownie wygląda, jeśli chodzi o ceny. Ja przyznam szczerze, jakoś się nie wgłębiałem, ale jak ktoś jest na kupnie, to może sobie rzucić okiem, jak to wygląda. RTX 5070 za 2850 zł. 5090 za <laughs> 10 300. Jak wychodził 4090, to ile kosztował? 9000 zł gdzieś? No ciekawy jestem, jak to po prostu w odniesieniu do 4000, ale ja, widzowie, nie zamierzam kupować. Natomiast popatrzcie, co się pojawiło. Pojawił się filmik, w którym Nvidia prezentuje MMORPG, gdzie boss będzie posiadał sztuczną inteligencję. A co za tym idzie, będzie się uczył na waszych porażkach, aż w końcu nigdy w życiu nie <laughs> będziecie mogli go pokonać. <laughs> Bo będzie robił tak wszystko, że was zmiecie z planszy. Swoją drogą, wiecie, już lata temu, no znaczy może nie lata temu, ale z półtora roku temu to już mówiliśmy o sztucznej inteligencji, która mogłaby fajnie, powiedzmy, wprowadzić życia troszkę do MMORPG-a. Natomiast ta sztuczna inteligencja, bardziej bym ją widział w kreowaniu świata, to znaczy tak jak Ashes of Creation chociażby zapowiadało, że jak wybijesz króliki w danym regionie, to wilki się przeniosą do innej strefy, bo już nie będą miały na co polować. Swoją drogą, gdzie ta mechanika jest w Ashes of Creation? <laughs> Chyba jeszcze trochę trzeba będzie poczekać. No i to by było całkiem spoko, gdyby właśnie był taki game master w postaci sztucznej inteligencji, który ma powiedzmy kilkadziesiąt suwaczków do manipulacji i w zależności od poczynań graczy w ten sposób zmienia świat gry. Natomiast w odniesieniu do mobów, gdyby one się uczyły przy każdej walce, no to w pewnym momencie doszlibyśmy do momentu, w którym zwykły gracz nie byłby w stanie zabić moba, który się uczy. No bo ten mob robiłby absolutnie perfekcyjną rotację i perfekcyjne jakieś uniki i nie byłbyś go w stanie ubić, zwłaszcza jakbyś miał jakiś action combat, bo w tab targecie powiedzmy, że byłaby opcja na zabicie takiego moba, jeśli po prostu mobek byłby jakby to powiedzieć, w sposób taki wymierny, słabszy od twojej postaci. No bo jeśli ma mniej życia, mniej HP, jego rotacja, najbardziej optymalna rotacja, jaka istnieje, zadaje mniej obrażeń na sekundę niż twoja rotacja w stosunku do niego, a ty masz jeszcze więcej życia, no to wiecie, on nie jest w stanie ciebie zabić, pomimo tego, że masz pomimo tego, że on absolutnie robi wszystko perfekcyjnie, nie? Natomiast jakbyś miał action combat i mógł unikami w pewien sposób operować i ten mobek by robił uniki w absolutnie idealnych momentach, za każdym razem jak ty rzucasz mocniejszego spela, no to nagle by się okazało to frustrujące. Ja raczej sztuczną inteligencję w odniesieniu do mobów widziałbym w ten sposób, że znowu ma kilka suwaków, nie jest w stanie się ulepszać w nieskończoność, tylko po prostu jak zwiększy jedną rzecz, to zmniejsza inną rzecz. Czyli powiedzmy, że z czasem zachowanie moba by się zmieniało, czyli jak masz trolla z wielką maczugą, który zadaje ogromne obrażenia, no to w pewnym momencie okazałoby się, że on nauczył się, że fajnie jest rushować i podchodzić do graczy, ale gracze by sobie już znaleźli na to patent i po prostu zaczęliby go w jakiś sposób tam kajtować i wtedy ten troll uznałby, że okej, ja mam jeszcze skilla na rzucanie głazami, więc chodziłby i próbował rzucać głazami w tych graczy. I powiedzmy, że z aktualizacji na aktualizację ten sposób zachowania by się zmieniał, przez co to by było w jakiś sposób urozmaicone. Ale nie chodziłoby w tej sztucznej inteligencji o to, żeby ona się po prostu w nieskończoność ulepszała, nie?
Welcome to Mir 5, the Mir series game introducing Asterion, the world's first AI boss monster built with NVIDIA ACE.
Pierwszy boss na świecie z AI.
A script-based boss monster follows predictable patterns, regardless of who the opponents are. As a result, players can easily anticipate and counter the boss's attacks, making the encounter less exciting and reducing it to a tedious task to acquire items.
A, czekajcie. Może bym wam wrzucił te napisy, sorry.
But Asterion is no ordinary boss. Artificial intelligence enables Asterion to analyze the player's information, identify unique skills of each player, and determine who to attack first.
<laughs> Co widzowie? Rezygnujemy z konceptem agro albo threata, <laughs> bo teraz tylko priorytet będzie w postaci healera.
Asterion recalls past battles similar to the current situation. It then determines the most probable course of action to achieve victory. Asterion adapts, attacking with unpredictable patterns. It cannot be defeated twice with the same strategy. Welcome to Mir 5. Are you ready to face Asterion?
W 2025 jeszcze wychodzi na to, że Mir 5 wyjdzie, co? Skoro tak. No cóż mogę powiedzieć, widzowie, to jest ciekawy koncept, tylko jak dla mnie ja mam takie przeczucie, że w końcu walka z tym bossem będzie po prostu dość taka generyczna i prosta, bo tutaj nie będzie żadnych bardziej skomplikowanych mechanik. Oni pewnie mu dadzą, no nie wiem, 5 skilli w postaci zionięcia, rozszarpania pazurami, połknięcia jakiegoś gracza. Każdy z tych skilli będzie miał określony cooldown i określone zasoby. Będzie zżerał temu bossowi. No i po prostu bossik w pewnym momencie dojdzie do jakiejś optymalnej rotacji i wybierania konkretnych targetów. No ale nie wiem, czy takie bossy są w ogóle interesujące do grania. Raczej w WoWie te ciekawsze walki, no to miały jakieś bardzo unikalne mechaniki, a przy tych unikalnych mechanikach sztuczna inteligencja nie jest potrzebna. Nie, Mir to jest... Bo był Mir 3, a ostatnio był tak Mir 4, tak? I to jest Mir 5, czy to jest Mir 4? Czekajcie. Mir 5. Nie, Mir to jest, wiecie, to była mobilka. Mir 4 to była mobilka zwykła. I no, była gniotem. Była gniotem. Zresztą WeMade to jest firma, która zrobiła też Night Crows, które też było gniotem, którego nawet nie zagrałem. Ale oni robią faktycznie produkcje, w których implementują blockchain, wrzucają NFT-ki i sposób przemyślenia ekonomii kryptowalutowej jest tam absurdalnie lichy. W sensie, no w ogóle to nie jest przemyślane, to tylko tak, żeby zarobić, później sobie botciki latają, gdzieś tam jeszcze tradują tymi tokenami, które tam są, ale każdy token, który był w tym Mir 4, no to po prostu dążył sobie do zera i tyle. No, ale to jest tylko taki koncept, widzę. Generalnie w tym filmiku chodzi o ten koncept. Ja przyznam szczerze, że no jestem ciekaw, jak im to wyjdzie. Natomiast jeśli to jest niby taka rewolucyjna technologia sparowana z mobilkowym shitem, Złe wrażenie to robi, po prostu. O, łapek w dół też mają całkiem sporo. Ale taka ciekawostka, no taka ciekawostka, że być może za rok albo dwa faktycznie pójdziemy bardziej w stronę AI, które być może będzie generowało w czasie rzeczywistym pewne scenariusze, a dzięki temu development może nie będzie aż tyle trwał tych MMORPG-ów, bo widzicie, ile byś milionów nie miał, to i tak to trwa i trwa i trwa i trwa. A tutaj, no wiesz, mógłbyś dać pewne narzędzie temu AI, żeby mógł kreować w jakiś sposób ten świat i dzięki temu dostarczać kolejnego kontentu graczom. No ale to jest, wiecie, takie marzycielstwo póki co. Ale ciekawe.